Zwinny i innowacyjny wózek wysokiego składowania ETV 216i o wysokości podnoszenia do 10 700 mm. Idealnie sprawdzi się podczas odkładania i pobierania ładunków o wadze do 1600 kg. Zintegrowany akumulator litowo-jonowy umożliwia niezwykle elastyczne użytkowanie dzięki szybkiemu doładowywaniu. Wózek mogą obsługiwać wyłącznie osoby posiadające odpowiednie uprawnienia do pracy na wózku widłowym oraz właściwe obuwie ochronne. Nie przewoź innych osób na widłach i nie stawaj pod podniesionym ładunkiem. Nie jeździj z podniesionym ładunkiem. Zanim zaczniesz pracę na wózku widłowym, dostosuj fotel, kierownicę i podłokietnik do swojego wzrostu. Upewnij się, że czerwony wyłącznik awaryjny jest wyciągnięty. Uruchom wózek za pomocą odpowiedniego systemu dostępu. Gdy wózek będzie gotowy do użycia, na wyświetlaczu pojawi się informacja o poziomie naładowania akumulatora. Połóż jedną rękę na kierownicy, drugą na elementach sterujących na podłokietniku. Za pomocą zielonego przycisku określisz kierunek jazdy. Sterowanie hydrauliką w ETV 216i odbywa się za pomocą Solo Pilot lub Multipilot. W przypadku Solo Pilot podnosisz lub opuszczasz widły dźwignią z symbolem podnoszenia-opuszczania. W przypadku Multipilot przesuwasz dźwignię sterującą do przodu lub do tyłu. Aby pochylić maszt, użyj dźwigni z symbolem pochyłu na sterowaniu solo lub Multipilot. Umieść lewą stopę na wyłączniku bezpieczeństwa na macie podłogowej. Dopiero wtedy urządzenie jest gotowe do jazdy. Używając elementów sterujących układem hydraulicznym, podnieś ładunek na około 20 cm i przechyl go lekko do tyłu. Naciśnij pedał przyspieszenia, aby rozpocząć jazdę. Do kierowania wózkiem użyj kierownicy. Za pomocą przełącznika 180-360 możesz wybrać tryb pracy układu skrętu 180 stopni lub 360 stopni. Aby zmniejszyć prędkość jazdy, zwolnij pedał przyspieszenia lub naciśnij pedał hamulca. W sytuacjach awaryjnych wózek może być również zatrzymany poprzez wciśnięcie wyłącznika awaryjnego. Wyświetlacz wózka umożliwia wybór jednego z wielu programów jazdy ustawianych indywidualnie, a także włączenie jazdy spowolnionej. Dodatkowo wyświetlacz pokazuje pozostały czas pracy i wysokość podnoszenia. Przy pomocy przycisków na wyświetlaczu operatora włączysz i wyłączysz światło ostrzegawcze.
Zwróć uwagę na maksymalny udźwig wózka przed podniesieniem ładunku. Użyj dźwigni z symbolem przesuwu bocznego, aby precyzyjnie wyregulować poziomą pozycję ładunku. Należy pamiętać, że udźwig wózka zmniejsza się, jeśli ładunek zostanie przesunięty o więcej niż 100 mm od pozycji środkowej wózka. Aby sterować funkcją wysuwu masztu, użyj dźwigni Solo Pilot z symbolem wysuwu masztu lub przechyl Multipilot w prawo lub w lewo. ETV 216i jest wyposażony w automatyczny hamulec postojowy, zwalniany automatycznie po naciśnięciu pedału przyspieszenia. Hamulec aktywuje się również automatycznie, gdy opuszczasz wózek, co zwiększa bezpieczeństwo, w szczególności podczas pracy na rampach. Podczas parkowania wózka upewnij się, że widły są całkowicie opuszczone. Wyłącz wózek. Aby rozpocząć ładowanie akumulatora, wózek musi być całkowicie wyłączony. Wózek ETV 216i posiada bezobsługowy akumulator litowo-jonowy. Wykorzystując gniazdo szybkiego ładowania, można w szybki i bezpieczny sposób podłączyć akumulator do prostownika. Jeśli chcesz zakończyć proces ładowania, najpierw wyłącz prostownik, a następnie odłącz wtyczkę ładowania. Wózek jest teraz ponownie gotowy do użytku. Należy regularnie sprawdzać stan kół, wideł oraz układu hydraulicznego pod kątem występowania ewentualnych uszkodzeń lub zanieczyszczeń. W celu zapewnienia długiej żywotności akumulatora oraz wózka rekomendujemy przeprowadzanie regularnych przeglądów realizowanych przez serwis Jungheinrich. Masz dodatkowe pytania dotyczące wózka lub jego działania? Zapraszamy do kontaktu. Stosuj się do instrukcji bezpieczeństwa. Więcej istotnych informacji o pracy oraz obsłudze wózka znajdziesz w instrukcji obsługi wózka.